YouTube Kids. Kto w ogóle pozwolił na to, żeby to coś powstało? No, no YouTube pozwolił, jak nazwa wskazuje. Z jednej strony brzmi to jako bardzo dobra inicjatywa odizolowania treści nieodpowiednich dla dzieci do osobnej aplikacji, która jest zbawieniem dla matek i ojców, którzy nie chcą brać czynnego udziału w wychowaniu swojego potomka. I w ramach tego oddają im w ręce tableta z kolorowymi, ruchomymi obrazkami.
Mommy let you use her iPad. You were barely two.
Brak uwagi i matczynego ciepła brzmi jak bardzo dobry pomysł. Wszystko zapowiadało się bardzo ciekawie, gdyby nie to, że całość oddali w ręce algorytmu, nie tego z Tenetu, ale tego samego algorytmu, dzięki któremu przez dwa tygodnie na każdej stronie wyskakują ci książki o gołębiach. Bo raz ci się w towarzystwie wymsknęło.
Bo lubię k***a gołębie.
Widzicie go? Ten syn cały czas podsłuchuje. Lubię k*** gołębie. W dużym uproszczeniu tak to działa. A skoro można w prosty sposób zarobić na jakiejś maszynie, której działania i tak nie jesteśmy w stanie zrozumieć, to dlaczego by z tego nie skorzystać? Może dlatego, że powstrzymuje cię rozum i godność człowieka, jakieś moralne hamulce i głosik z tyłu głowy, który będzie podpowiadał:
Gdzie popełniłem błąd, że skończyłem w miejscu, w którym siedzę dziesięć godzin dziennie przed komputerem i edytuję miniatury do filmików, w których Spiderman goni ciężarną Elsę ze strzykawką?
Ej, weź nie rób tego! Istnieją chyba dla ciebie jakieś granice przyzwoitości, co nie? Stać cię na więcej!
Nieprawda, nie stać mnie. A, no to okej.
Od kolorowych, bezmyślnych animacji stworzonych na odpierdziel, poprzez niepokojące animacje i kradzież kontentu od wielkich korporacji, na niepokojących fetyszach i traumach na całe lata kończąc. W programie Te kreskówki, których nikt nie powinien oglądać za dzieciaka, więc pozwólmy im zginąć w odmętach internetu. Sezon pięć. YouTube Kids. Zapraszam.
Uwaga! Dalsza część materiału może zawierać wyjątkowo niepokojące treści, których nieco bardziej wrażliwi widzowie mogą nie zdzierżyć. Prosimy mieć to na względzie i żeby nie było, że nie ostrzegałem. Pac-Man Having Fun Play Kid Video Gola Video, w którym to przez trzynaście minut Pac-Man z zębami, jakbym nie miał traumy po Soniku, co dwie minuty przeskakuje z planszy na planszę i zjada różne owoce. Popija sokiem i wypluwa gąsienicę po fakcie, albo po prostu jakieś owady, za każdym razem jest inny owad. Dlaczego mam wrażenie, że ktoś naprawdę zrobił jakiemuś dziecku krzywdę, żeby uzyskać ten dźwięk? To cały czas się dzieje, to cały czas idzie i koniec. I w sumie to wszystko. Ta angażująca fabuła, te niespodziewane zwroty akcji, te dwadzieścia milionów wyświetl... Ile? Ponad dwadzieścia milionów dzieciaków to obejrzało i nauczyło się, że jak zjesz motyla albo pszczoła cię ugryzie w gardło, to wystarczy popić soczkiem i jakoś będzie. Po tej niezwykłej przygodzie nasz główny bohater postanawia popełnić samobójstwo, skacząc z urwiska. Ja go rozumiem. Skoro już jesteśmy przy tematyce filmików z gatunku pętli, nie tej pętli, na szczęście, ciekawym przypadkiem do omówienia będą również nagrania z jajkami. Nie takimi jajkami. Chociaż filmik How to Basic to będzie najmniej niepokojąca rzecz, jaką dzisiaj zobaczymy. Z jakiegoś powodu młodsza widownia niezwykle angażuje się w filmiki, na których ludzie otwierają kinder niespodzianki.
Albo piniaty w kształcie jajek i ogólnie jajka wszelkiego rodzaju. Surprise Eggs Wildlife Toys Learn Wild Animals Animal Sounds Chuchu T V Surprise Kids for Kids. Niespodzianka, jajko, dzikie życie, zabawka, nauka, dzikie zwierzęta, zwierzęta, dźwięki, Chuchu T V, niespodzianka dla dzieci. sześćset trzydzieści milionów wyświetleń. Eee, chyba czas zmienić profesję.
Witajcie moi milusińscy! W dzisiejszym odcinku ponownie robimy unboxing Kinder Niespodzianek. Zobaczmy, co nam się trafi tym razem. Niespodzianka numer jeden. Musimy ostrożnie chwycić tutaj w rogu i otworzyć. Kurwa. Spróbujmy, jak smakuje nasza zawartość. A! Aha, to chyba trzeba zjeść. W zestawie znajduje się instrukcja obsługi dla imigrantów i klauzula bezpieczeństwa. Gdyby jakieś dziecko poniżej trzeciego roku życia się zakrztusiło, to nie możecie już ich pozwać, bo było ostrzeżenie. Ależ zbieg okoliczności, trafiła nam się zabawka Harambe. Odkąd zabili tego goryla, cały świat zaczął się pierdolić. No i co, trzeba było instrukcję czytać, czy nie trzeba było instrukcji czytać? Piękne. Niespodzianka numer dwa. W kolejnym zestawie była... Czar... Ej, czarna wdowa, ale jaja, mają zabawki z Marvela. Zawsze chciałem mieć Scarlett Johansson na wyłączność. Mam pomysł, co zrobić z tą zabawką. Jeśli wiecie, o co chodzi, to nie ma już dla was ratunku. Niespodzianka numer trzy. Co jest? Zobaczmy, co znajduje się w środku. Popsuło się!
Welcome back, little friends. So happy to have you back.
Jestem tu pierwszy raz, nie witaj mnie ponownie. Ten oto przepiękny słoniorożec, sło, słoniorożec przyniósł do lokalnego przedszkola prezent zawierający kilka jajek niespodzianek, w których znajdują się zwierzęta i ich odgłosy, które rzekomo wydają.
Let's open them all!
Hurra! Nauka odgłosów zwierząt! Mój ulubiony przedmiot szkolny.
A teraz, kochane dzieciaczki, pouczymy się odgłosów zwierząt. Kto mi powie, jaki dźwięk wydaje kotek?
Miau, miau!
Bardzo dobrze. A kto mi powie, jaki dźwięk wydaje piesek? Świetnie, dobra robota. A kto mi powie, jaki dźwięk wydaje krowa?
Super! A teraz kto mi powie, jaki dźwięk wydaje stonoga?
Ziobro kurwo jeba...
Pick me! Thank you. Shall we open the pink egg?
Może nareszcie dowiemy się, jak naprawdę brzmi lis.
Surprise! It's a fox! What does the fox say?
What the fox say?
The fox goes, how, how?
To jest pies? Al- albo wilk? Nie wiem, nie słyszę na siedemdziesiąt procent na jedno ucho po wypadku z wiertarką. Długa historia. Ale lis to raczej brzmi tak. Albo byłbym skłonny uwierzyć, że nawet tak. Ale nie jak pies albo wilk.
That was fun learning about the animals.
Wcale nie było fajne, zwłaszcza że odgłos lisa był pomylony, chociaż to ma jeszcze na swoją obronę tyle, że ktoś się trochę nad tym napracował. Narysował te postacie, musiał zrobić animację, ale kolejny przykład. Jakiś człowiek przez szesnaście minut otwiera Kinder Niespodzianki i co? I dziewięćset sześćdziesiąt milionów wyświetleń. Jedna ósma ludzkości.
Hmm, interesujące!
Ludzie z Vevo sobie w brodę plują, wydając miliony na teledyski, żeby miały miliardowe wyświetlenia, a tu przychodzi facet otwierający jajka i... Jeden facet, dwadzieścia jajek. I to nie jest film z gejowskiego Pornhuba. Oprócz sterty zabawek, które przez pół roku będą ci się szlajały po szafach, tylko po to, żeby ostatecznie je wywalić.
Ale fajna zabawka, ale fajna zabawka, ale fajna zabawka. Znudziło mi się.
Podmiot liryczny prezentuje również chyba najmniej apetyczne ujęcie Kinder Joya w historii kinematografii. Mmm, aż mi się poranek po studniówce przypomniał.
Kolejnym przykładem niegodziwego wykorzystania algorytmu jest, jak to subtelnie nazwać, kradzież materiału z innych kanałów dobrze znanych marek, takie jak Świnka Peppa albo Tom i Jerry, i kopiowanie ich na własne kanały albo przerabianie na tańsze wersje, w których... Co do jasnego... Widziałem trochę pojebanych gówien w moim życiu w stylu ludzkiej stonogi albo serbskiego filmu, ale to jest najbardziej pojebane gówno ze wszystkich pojebanych gówien. Dlaczego te igły? Dlaczego te strupy? Dlaczego tu kość widać? I dlaczego tego typu gry funkcjonują jako osobny gatunek? Co to jest? Anna, Elsa, SpongeBob, to, to nie wiem kto to jest, Dora, Gumball, co oni ci zrobili? Ja stąd uciekam, wyłącz. Turn off, reset. Swego czasu i Iniemamocni byli na topie przy okazji premiery drugiej części.
Iniemamocni dwa.
Więc dlaczego by nie wykorzystać tego wydarzenia do wypromowania własnej abominacji w postaci The Incredibles trzy Preview? piętnaście milionów wyświetleń. Pan Iniemamocny po ciężkim dniu ratowania miasta wraca do domu i przerywa rodzinny obiad. Po zniszczeniu stołu w jadalni rozwalił się na kanapie, co naprawdę zirytowało Wiolę. Dobra, okej, jajca sobie robię, bo w tym wypadku mamy do czynienia z czymś, co było celowo zrobione w taki sposób. Mam nadzieję przynajmniej, żeby wyśmiać rzeczy w stylu...
Father finger, father finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Five little monkey jumping on the bed. One fell off and bumped his head.
W takim stylu. Chociaż nie zmienia to faktu, że jakby jakieś dziecko przez przypadek na to trafiło, to mogłoby się co najmniej rozczarować.
Gościu jest też odpowiedzialny za tego mema z Soniciem, więc wybaczamy. Ale kolejny przykład to jest prawdopodobnie, chciałbym, żeby nie było, w stu procentach na poważnie. Psi Patrol, typowa bajecka dla dzieci, taka sobie fabuła, taka sobie animacja, więc dlaczego by nie ukraść lubianych przez dzieci postaci i zrobić z niej gównianej animacji dwa D o pierdzeniu? Pies policjant, czyli pies pies, daje swojej koleżance do spróbowania kilka warzyw, z którymi ich układ trawienny średnio sobie poradził. Chłe, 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 żarty o pierdzeniu! Chłe, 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 żarty o zatruciu metanem! Chyba mam rozwiązanie waszego problemu. Może inny odcinek będzie bardziej przyzwoity, jak na przykład Psi Patrol po polsku bajki dla dzieci dwa tysiące dziewiętnaście głęboko w ustach. Może lepiej nie? No ale dobra, pośmialimy się, pożartowalimy, jak to mówią, ale trzeba coś sprostować. W jakąkolwiek niepokojącą stronę by to nie szło, trzeba przyznać, że w sumie to w miarę ogarnęli i pousuwali te najbardziej szkodliwe materiały. Chodziło głównie o wykorzystanie strzykawek na miniaturach w skeczach z Elsą i Spidermanem. Nawet to miało swoją nazwę – afera Elsagate. Do tego stopnia się to rozrosło. Nawet jest w regulaminie YouTube'a punkt, który zabrania używania igieł na filmikach. Tak, swego czasu było aż tak źle, że musieli dodać osobny punkt regulaminu. Ale nadal znajduje się te chore, można to chyba spokojnie nazwać filmikami fetyszowymi, gdzie postacie z mainstreamowych dzieł są w ciąży, Biedronka z Biedronki i Czarnego Kota w ciąży, Młodzi Tytani w ciąży, Elsa, Anna.
I tutaj jest kilka opcji. Albo Spider-Man jest w ciąży, albo Elsa jest w ciąży, albo dziewczyna Spidermana jest w ciąży. Każdy z każdym tutaj jest w ciąży. A nic lepiej nie reprezentuje tego pomysłu niż Pregnant Frozen Elsa versus Pregnant Frozen Anna Sick versus Spider-Man Doktor Hulk Superhero Fan. Czy naprawdę ludzie wstydu nie mają? Anna, jak to każda kobieta w ciąży, ma różne żywieniowe odpały. Co nie skończyło się za dobrze, więc ten Krzysztof po roku na Podlasiu postanawia zadzwonić po doktora Spidermana. Annie nic się nie stało, ale co to za niesamowity zwrot akcji! Elsa jest w ciąży ze Spidermanem? No, no, no to szybko się pocieszył po Gwen.
You gotta be quicker than that.
Nie wiem, czy to zbieg okoliczności, ale ten wątek jest ciągnięty w osobnym filmie. Frozen Elsa becomes Spider Elsa, Spider-Man, Pink, Spider-Girl, Mermaid, Joker in Jail, Superhero Fan. Ostatni, ok? Panie producencie, już możemy skończyć. Dziękuję. Ostatni. Joker włamuje się do mieszkania Elsy i Spidermana, by ukraść ich miod, który urodził się już w strojach z jakiegoś powodu.
Elsa po porodzie nadal jest w ciąży, albo jest w kolejnej. Może szybki zawodnik z pana Parkera? Na szczęście udało jej się powstrzymać Jokera, ale na ich kolejnego potomka tym razem czyha Maleficent. Czy tymi skeczami naprawdę ktoś próbuje zaspokoić swoje fetysze związane z ciążami? Nie wiem, co jest gorsze, to czy to, że istnieją też wersje rysowane. Kojarzycie może ten wichajster z facetów w czerni do kasowania pamięci? Tak się składa, że jestem w posiadaniu bardzo podobnego urządzenia, które pozwoli nam zapomnieć o dzisiejszym dniu, które kasuje pamięć i kompletnie odzobaczymy, co dzisiaj zobaczyliśmy. Tu wystarczy przełączyć, odblokować. Nie pomogło. Wiecie, w sumie tak ja na to patrzę i dochodzę do wniosku, że ja to się gówno znam i nie potrafię docenić prawdziwej sztuki. Może komentujący z YouTube'a będą w stanie mi wyjaśnić, co się kryje za tym crossoverowaniem Elsy ze Spidermanem. Zobaczmy komentarze. Ichy, fry, z, ksy, małpa, c, s, d, v, d, r, t. Nie inaczej. dziesięć, tłe, y, osiem. A cing, ciąg, ping, pang, gong, dong, on. O, o, tu coś przypomina normalny język. Boję się ludzi, którzy byli zaangażowani w ten kanał. Ja też randomowy użytkowniku platformy YouTube. Jo też. Zatem obejrzeliśmy sobie kilka przypadkowych materiałów z kategorii YouTube Kids i jedyne podsumowanie, jakie mi przychodzi do głowy, To czy możemy nie oddawać wychowania dzieci w ręce algorytmu stworzonego przez korporację, która nie jest w stanie na tym etapie go nawet kontrolować w żaden sposób? A co to niby szkodzi? Małe dziecko nie wie, co się dzieje dookoła, po prostu widzi na ekranie jakieś kolorowe stworki. Jaki to może mieć na niego wpływ niby? Może żaden. Ale z drugiej strony moje pokolenie wychowało się na rzeczach z gatunku... E? Myślicie, że dlaczego istnieje teraz takie coś jak fetysz futrzaków i to na taką skalę? Skoro głupiutkie bajki dla dzieci, w których futrzaste żeńskie postacie miały nad wyraz podkreślone pewne cechy płciowe, poskutkowały tym zbiorowym fetyszem, jakim jest społeczność futrzaków, to aż boję się pomyśleć, jaki skutek wywołają te abominacje z YouTube Kids. Zatem dziękuję za uwagę i do zobaczenia w piątek o piątej, chyba że zapomnę albo mi się nie będzie chciało.